Siemanko, ja jestem Gołąbek, a to jest vlog, w którym chciałem wam dzisiaj powiedzieć, że ani Lola, ani Minecrafta, ani niczego dzisiaj nie będzie. Otóż już wam mówię, po prostu coś mam z tym mikrofonem, nikomu nie polecam takiego podpinanego pod ten. I jakiś on jest dziwny, może coś się tam załamało, nie wiem. Naprawdę was za to przepraszam, niestety nic nie znajdzie, ale pozdrowię trzy osoby, które chciały, żebym ich pozdrowił. To jest Ogrodowski, Ogródek, takie mam przezwisko, nie powiem wam imienia. Te osoby wiedzą, o co chodzi. Wojtek, druga gimnazjum Stegna i Bubon. Piąta klasa podstawówki Stegna. Dobra, jeszcze raz dzięki za oglądanie i naprawdę sorry, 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 że nie wypali, po prostu zrozumcie, ale tak jest. No dobra, dzięki za oglądanie, na razie, cześć, yo.